Czy potrzebujesz uwolnienia od demonów, od klątw, od wpływów de- demonicznych? List do Rzymian trzy dwadzieścia trzy. Gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Każdy z nas od czasu do czasu potrzebuje uwolnienia. Nie ma wyjątków. Wzrastając w Panu i zdobywając coraz większe rozróż- rozróżnienie, możemy zacząć rozumieć, kiedy potrzebujemy duchowego zwycięstwa w pewnych dziedzinach życia. Niejednokrotnie odczuwamy w swoim życiu przeszkody, które powstrzymują nas od chodzenia w pełni ducha. W życiu wierzącego uwolnienie jest stałym procesem. To dar, który otrzymaliśmy od Boga, abyśmy mogli uniknąć dręczenia przez przeciwnika i życia w cyklach niewoli. Frank i Ida Hammondowie w swojej książce Świnie w salonie wskazali kilka sfer życia, w których można znaleźć znaki, że potrzebujemy uwolnienia. I są to problemy emocjonalne, problemy umysłowe, problemy z mową, problemy seksualne, uzależnienia, dolegliwości fizyczne i błędne przekonania religijne. Kiedy tego rodzaju problemy uwidaczniają się w naszym życiu, odnosimy wrażenie, że spotykają nas niepowodzenia. Możemy czuć się przygnębieni, odrzuceni, oddzieleni od Boga i tym podobne. Tego właśnie chce nasz przeciwnik. My jednak mamy pomoc Ducha Świętego, który może nam objawić, w jakiej sferze potrzebujemy uwolnienia. Ponadto mamy sprawować władzę nad demonami i je wypędzać, a tym samym doprowadzać do zakończenia rządów diabła w naszym życiu. Poniżej zamieszczam listę, dzięki której będziesz mógł ocenić swój stan duchowy i zobaczyć, czy potrzebujesz uwolnienia. Możesz potrzebować uwolnienia, jeśli Możesz potrzebować uwolnienia, jeśli zostałeś poczęty w efekcie cudzołóstwa lub nierządu. Taki grzech otwiera drzwi dla ducha pożądliwości. Twoi rodzice rozważali możliwość dokonania aborcji. To daje dostęp duchom odrzucenia, śmierci i strachu. Zostałeś oddany do adopcji. W ten sposób do twojego życia mogły wejść duchy odrzucenia, odtrącenia, strachu przed odrzuceniem. Zostałeś porzucony przez jednego z rodziców lub oboje. To otwiera drzwi duchom odtrącenia oraz strachu przed odrzuceniem. pięć. Zostałeś osierocony. W ten sposób do twojego życia mogły wejść duchy odrzucenia i odtrącenia. sześć. W dzieciństwie byłeś wykorzystywany. To mogło otworzyć drzwi dla duchów odrzucenia, strachu i zranienia. siedem. Zostałaś zgwałcona lub byłaś molestowana. W ten sposób dostęp do ciebie mogły mieć duchy pożądliwości, wstydu i zranienia. osiem. Urodziłeś się po trudnej ciąży. To może otworzyć drzwi duchom strachu, które przychodzą podczas traumatycznych przeżyć.
dziewięć. Przyszedłeś na świat w wyniku długiego i ciężkiego porodu. To mogło uczynić cię dostępnym dla duchów strachu, które przychodzą podczas traumatycznych przeżyć. dziesięć. Byłeś bliski śmierci w ciągu pierwszych pięciu lat swojego życia. W ten sposób mogły mieć do ciebie dostęp duchy śmierci i przedwczesnej śmierci. jedenaście. Bawiłeś się z wyimaginowanymi przyjaciółmi. To mogło otworzyć drzwi duchom odrzucenia i samotności. dwanaście. Przez całe życie jesteś przewlekle chory. To może uczynić cię dostępnym dla duchów niemocy i śmierci. trzynaście. Od dzieciństwa cierpisz na jakieś ułomności. W ten sposób mogły się otworzyć drzwi dla duchów odrzucenia, wstydu i strachu. czternaście. Jako, mo- jako młody człowiek zetknąłeś się z pornografią. To mogło dać dostęp do ciebie duchom pożądliwości i perwersji. piętnaście. Byłeś świadkiem wydarzenia, które wywołało u ciebie traumę, traumę. Na przykład widziałeś morderstwo lub wypadek, w którym zginął jakiś człowiek. To mogło otworzyć drzwi dla duchów strachu i śmierci. szesnaście. Dorastałeś w miejscu, gdzie toczyła się wojna. W ten sposób mogły mieć dostęp do ciebie duchy strachu i śmierci. siedemnaście. Całe życie jesteś wyśmiewany. To mogło otworzyć drzwi dla duchów odrzucenia, strachu przed odrzuceniem i samoodrzucenia. osiemnaście. Jako młody człowiek uciekłeś z domu. W ten sposób mogły mieć do ciebie dostęp duchy odrzucenia i buntu. dziewiętnaście. Cierpisz na chroniczną depresję. To może otworzyć drzwi dla duchów depresji, odrzucenia, smutku i samotności. dwadzieścia. Zdiagnozowano u ciebie psychozę maniakalno-depresyjną lub schizofrenię. To może być punktem dostępu dla duchów odrzucenia, buntu i korzenia goryczy. dwadzieścia jeden. Masz trudności w nauce. W ten sposób możesz być dostępny dla duchów odrzucenia i strachu. dwadzieścia dwa. Trafiłeś do więzienia. To może uczynić cię dostępnym dla duchów odrzucenia, wstydu i depresji. dwadzieścia dwa. Jeden z twoich rodziców lub oboje byli alkoholikami. W ten sposób mogłeś stać się dostępny dla duchów odrzucenia i wstydu. dwadzieścia cztery. Twoi rodzice rozwiedli się lub żyją w separacji. To mogło otworzyć drzwi dla duchów odrzucenia i wstydu. dwadzieścia pięć. Twoi rodzice kłócili się ze sobą i żyli w niezgodzie. To mogło otworzyć drzwi dla duchów zamieszania i strachu. dwadzieścia sześć. Jesteś obrażony i zgorzkniały względem własnych rodziców lub rodzeństwa. W ten sposób możesz być podatny na duchy gniewu i goryczy. dwadzieścia siedem. Jako młody człowiek zacząłeś przyjmować narkotyki. To mogło otworzyć drzwi dla duchów buntu i czarów. dwadzieścia osiem. Jesteś, homose- jesteś homoseksualistą lub obracasz się w środowisku homoseksualnym. W ten sposób otwierasz się na duchy pożądliwości i perwersji. dwadzieścia dziewięć. Miałeś do czynienia z perwersją seksualną. To mogło dać do ciebie dostęp duchom pożądliwości i perwersji. trzydzieści. Masz skłonność do ulegania wypadkom. To może oznaczać przekleństwo.
trzydzieści jeden. Twoja rodzina żyje lub żyła w ubóstwie. To może być przejawem działania duchów ubóstwa i wstydu. trzydzieści dwa. Oszustwo i kradzież są twoim stylem życia. To może być przejawem działania duchów kłamstwa i zwiedzenia. trzydzieści trzy. Angażujesz się lub angażowałeś się w hazard lub obsesyjne robienie zakupów. To może świadczyć o działaniu duchów pożądliwości i uzależnień. trzydzieści cztery. Uzależniłeś się od alkoholu, narkotyków, nikotyny lub jakiegokolwiek rodzaju jedzenia. To może być przejawem działania duchów uzależnień i obżarstwa. trzydzieści pięć. Obawiasz się samotności. To może być przejawem działania ducha strachu. trzydzieści sześć. Boisz się wychodzić z domu. To może być przejawem działania ducha strachu. trzydzieści siedem. W towarzystwie innych ludzi czujesz wielki dyskomfort. To może być oznaką działania duchów odrzucenia i strachu. trzydzieści osiem. Na myśl o innych ludziach odczuwasz silną zazdrość. To może być przejawem działania ducha zazdrości. trzydzieści dziewięć. Nienawidzisz pewnych grup ludzi, na przykład Żydów, czarnoskórych, białych, latynosów. To może świadczyć o działaniu duchów nienawiści. czterdzieści. Byłeś zaangażowany w praktyki okultystyczne. To może otworzyć drzwi dla duchów czarów i okultyzmu. czterdzieści jeden. Ty sam lub ktoś z twojej rodziny był masonem. To może otworzyć drzwi dla duchów czarów i okultyzmu. czterdzieści dwa. Uczestniczyłeś w seansie spirytystycznym. To może otworzyć drzwi dla duchów czarów, wróżbiarstwa i okultyzmu. czterdzieści trzy. Chciałbyś pójść albo byłeś u wróżki albo doradcy duchowego, tarocistki lub jasnowidza. To otwiera drzwi dla duchów wróżbiarstwa i czarów. czterdzieści cztery. Uprawiałeś sztuki walki. To może uczynić cię dostępnym dla duchów kontroli umysłu, czarów i okultyzmu. czterdzieści pięć. Ćwiczyłeś jogę lub medytację transcendentalną. To mogło otworzyć drzwi dla duchów kontroli umysłu i okultyzmu. czterdzieści sześć. Byłeś sympatykiem lub wyznawcą fałszywej religii. W ten sposób mogłeś się otworzyć na duchy religii, zamieszania i zwiedzenia. czterdzieści siedem. Miałeś udział w dokonaniu aborcji. To mogło otworzyć drzwi dla duchów morderstwa i poczucia winy. czterdzieści osiem. Przeszedłeś przez rozwód, separację lub zły związek. W ten sposób mogłeś się otworzyć na duchy zranienia, kontroli i odrzucenia. czterdzieści dziewięć. Doświadczałeś kontroli ze strony rodziców albo innych osób. To mogło otworzyć drzwi dla duchów kontroli psychicznej, strachu i kontroli. pięćdziesiąt. Masz chroniczne bóle głowy lub ciągły chaos w myślach. To może wynikać z działania duchów kontroli psychicznej i zamieszania.
pięćdziesiąt jeden. Trudno ci czytać Biblię lub się modlić. To może być przejawem działania Lewiatana, ducha pychy. pięćdziesiąt dwa. Trudno ci uczestniczyć w nabożeństwach Kościoła. To może być przejawem działania Lewiatana, ducha pychy. Znaczy tutaj y, akurat jest to książka, tylko dodam, y, osoby, która jest y, w, protest-, w protestantyzmie, czyli po prostu jakby jest wyznawcą biblijnych, biblijnego chrześcijaństwa, można powiedzieć. Bardziej tej ścieżki, więc na przykład według tej ścieżki na przykład fałszywą religią jest katolicyzm. I to nabożeństwo Kościoła to nie znaczy nabożeństwo katolickie, tylko, tylko po prostu chrześcijańskie. Trudno ci uwielbiać Boga, pięćdziesiąt trzy, i oddawać Mu chwałę. To może być przejawem działania Lewiatana, ducha pychy. Nie cierpisz dotyku innych osób. To może być efektem działania duchów strachu przed okazywaniem i przyjmowaniem miłości. Boisz się zaufać innym i być blisko nich. To może wynikać z działania duchów odrzucenia i nieufności. Nałogowo kłamiesz. To może być przejawem działania duchów kłamstwa i zwiedzenia. pięćdziesiąt siedem. Ciągle bujasz w obłokach. To może być efektem działania duchów odrzucenia i fantazjowania. pięćdziesiąt osiem. Często miewasz koszmary senne. To może wynikać z działania duchów strachu i dręczenia. pięćdziesiąt dziewięć. Onanizujesz się. To może być wynikać z działania duchów pożądliwości, masturbacji i perwersji. sześćdziesiąt. Ubierasz się prowokacyjnie lub uwodzicielsko. To może być przejawem działania duchów pożądliwości i nierządu. sześćdziesiąt jeden. Nosisz bardzo dużo biżuterii lub bardzo mocny makijaż. To może wynikać z działania duchów odrzucenia i samoodrzucenia. sześćdziesiąt dwa. Poddawałeś się tatuowaniu i piercingowi. To może świadczyć o obecności duchów odrzucenia i buntu. sześćdziesiąt trzy. Często plotkujesz, obmawiasz i narzekasz. To może być przejawem działania duchów zazdrości i buntu. sześćdziesiąt cztery. Poważnie rozważałeś, czy nie odebrać sobie życia lub podejmowałeś próby samobójcze. To może wynikać z działania duchów odrzucenia, samoodrzucenia, samobójstwa i buntu. sześćdziesiąt pięć. Pragniesz ciągłej uwagi innych ludzi. To może być przejawem działania ducha odrzucenia. sześćdziesiąt sześć. Raz za razem wracasz do życia w grzechu i odchodzisz od Kościoła. To może świadczyć o rozdwojeniu umysłu. sześćdziesiąt siedem. Błąkasz się od jednego kościoła do drugiego. To może świadczyć o rozdwojeniu umysłu. sześćdziesiąt osiem. Trudno ci przestać wspominać minione wydarzenia. To może wynikać z nieprzebaczenia lub goryczy. sześćdziesiąt dziewięć. Jesteś paranoikiem i myślisz, że ciągle knują coś przeciwko tobie. To może być przejawem działania duchów stra- strachu, nieufności i paranoi. siedemdziesiąt. Należysz lub należałeś do legalistycznego kościoła. To może otworzyć drzwi do twojego życia dla duchów religii, kontroli psychicznej i czarów.
E, miałeś kontrolującego pastora albo pochodzisz z kościoła lub związku wyznaniowego, w którym powszechnie stosuje się kontrolę. To mogło uczynić cię dostępnym dla duchów czarów, religii i kontroli. siedemdziesiąt dwa. Ciągle żyjesz w żałobie po śmierci bliskiej osoby, która zmarła wiele lat temu. To może otworzyć drzwi dla ducha smutku. siedemdziesiąt trzy. Słyszysz natrętne głosy, co jest dla ciebie torturą. To może być oznaką ducha paranoi. siedemdziesiąt cztery. Trudno ci pozostać dłużej w tej samej pracy, znaleźć nowe zatrudnienie albo opłacać swoje rachunki. To może być przejawem działania duchów ubóstwa, włóczęgostwa. Raz za razem ktoś cię wykorzystuje, nadużywa swojej władzy nad tobą lub nadużywa twojej życzliwości. To może otworzyć drzwi dla duchów odrzucenia i wykorzystywania. siedemdziesiąt sześć. Poroniłaś lub jesteś bezpłodna. To może cię wystawić na działanie duchów niemocy i bezpłodności. siedemdziesiąt siedem. Cierpisz na astmę, problemy z zatokami lub epilepsję. To może otworzyć drzwi dla ducha niemocy. siedemdziesiąt osiem. Masz zdolności parapsychiczne, potrafisz czytać w myślach, wiesz o czym o czymś pozazmysłowo, ale nie od Pana. To może być oznaką działania duchów jasnowidzenia i okultyzmu. siedemdziesiąt dziewięć. W dzieciństwie poświęcono cię diabłu. To mogło dać dostęp do twojego życia duchom czarów i śmierci. osiemdziesiąt. Przez całe życie jesteś zbuntowany i nieposłuszny. To może być oznaką działania duchów odrzucenia, buntu lub rozdwojenia umysłu. Za wszystkie swoje problemy osiemdziesiąt jeden winisz innych ludzi. To może być przejawem działania ducha oskarżeń, też ducha go-, goryczy. osiemdziesiąt dwa. Nie możesz odpoczywać albo cierpisz na bezsenność. To może świadczyć o działaniu duchów bezsenności, braku wytchnienia i udręki. osiemdziesiąt sześć. osiemdziesiąt trzy. Jesteś perfekcjonistą i drażni cię wszystko, co niedoskonałe. To może być przejawem działania duchów odrzucenia, perfekcjonizmu, pychy i rozdwojenia umysłu. osiemdziesiąt cztery. Jesteś leniwy, opieszały, niechlujny i niezorganizowany. To może wskazywać na działanie duchów odrzucenia i rozdwojenia umysłu. osiemdziesiąt pięć. Nie cierpisz się kąpać i nie dbasz o higienę osobistą. To może świadczyć o obecności ducha nieczystego. osiemdziesiąt sześć. Nałogowo uprawiasz ćwiczenia fizyczne i stosujesz diety. To może świadczyć o działaniu duchów odrzucenia i samoodrzucenia. osiemdziesiąt siedem. Uważasz się za osobę brzydką i nieatrakcyjną. To może być efektem działania duchów odrzucenia i samoodrzucenia. osiemdziesiąt osiem. Nadmiernie przejmujesz się swoim wyglądem. To, to może być oznaką działania duchów odrzucenia, odrzucenia, próżności i samoodrzucenia. osiemdziesiąt dziewięć. Jesteś pracoholikiem i pracujesz do, do wyczerpania sił. To może świadczyć o działaniu duchów odrzucenia i rozdwojenia umysłu. dziewięćdziesiąt. Jesteś nadgorliwie religijny. To może być przejawem działania duchów religii i legalizmu. dziewięćdziesiąt jeden. Trudno ci uwierzyć, że Bóg cię kocha. To może wynikać z działania duchów odrzucenia, samoodrzucenia, wątpliwości i niewiary. dziewięćdziesiąt dwa. Boisz się, że utracisz zbawienie i pójdziesz do piekła. To może być wynikiem działania duchów wątpliwości, strachu, legali, religii i legalizmu.
dziewięćdziesiąt trzy. Absorbuje cię śmierć i umieranie. To może być efektem działania ducha śmierci i strachu. Ciągle się włóczysz i wałęsasz. To może świadczyć o obecności duchów odrzucenia i ubóstwa. dziewięćdziesiąt pięć. Trudno ci poddać się władzy. To może być przejawem działania duchów odrzucenia i buntu. dziewięćdziesiąt sześć. Jesteś niedostępny dla ludzi i wrogo nastawiony względem, ni- względem nich. To może być działaniem duchów gniewu, nienawiści, odrzucenia i buntu. dziewięćdziesiąt siedem. Pociągają cię najróżniejsze rodzaje broni albo posiadasz broń. To może być wynikiem działania duchów odrzucenia, buntu i rozdwojenia umysłu. dziewięćdziesiąt osiem. Odczuwa, odczuwasz strach przed demonami i przeraża cię temat duchowego uwolnienia. To może być przejawem obecności ducha strachu. dziewięćdziesiąt dziewięć. Zasypiasz podczas nabożeństw kościelnych i trudno ci się skupić. To może być wpływ działania lewiatana, ducha pychy. sto. Absorbują cię religijne symbole, stroje, obrazy, figury. To może być wynikiem działania duchów religijnych. sto jeden. Fascynują cię horrory i wszystko, co makabryczne. To może świadczyć o obecności duchów odrzucenia, buntu i rozdwojenia umysłu. sto dwa. Żywisz nadmierną sympatię do zwierząt. To może świadczyć o działaniu, o, o rozdwojeniu umysłu. sto trzy. Chciałbyś pić krew lub jeść zwierzęta ofiarnie. To może być przejawem działania duchów czarów, okultyzmu i buntu. sto cztery. Zabiłeś kogoś lub chcesz to uczynić. To może być wynikiem działania duchów morderstwa i śmierci. sto pięć. Składałeś śluby lub przyrzeczenia fałszywym bogom, szatanowi, obiektom lub osobom związanym z okultyzmem, organizacjom lub gangom. To mogą być efekty działania duchów okultyzmu. sto sześć. Cały czas przychodzą ci do głowy bluźniercze myśli, przekleństwa skierowane do Boga i tym podobne. To mogą być działania ducha bluźnierstwa. sto siedem. Obawiasz się policji albo innych osób, które mają władzę. To może świadczyć o obecności duchów strachu, strachu przed władzą. sto osiem. Jesteś samotnikiem i nie masz przyjaciół. To może być przejawem działania duchów odrzucenia i samotności. sto jeden. Chcesz być nagi i pokazywać swoje odsłonięte ciało. To może świadczyć o wpływie demo- demonów. I sto dziesięć. Nie cierpisz dzieci i niemowląt. To może być przejawem działania duchów nienawiści i odrzucenia. Czasami ludzie unikają uwolnienia, nie chcą być uwolnieni, czują się nieswojo, gdy mówi się im o demonach, ponieważ chcą, żeby ich zostawiono w spokoju. Tylko że to nie oni, tylko że to, to, to de, demony chcą, żeby zostawić ich w spokoju. Czasami zaczynają podawać najróżniejsze wymówki, bylebyś tylko nie modlił się o ich uwolnienie. Niektórzy opowiadają o swoich problemach psychicznych, a gdy przychodzi pora, aby się z nimi pomodlić, zaczynają stawiać opór. Ludzie, którzy potrzebują uwolnienia, często wycofują się i oddzielają od innych. Przeciwnik będzie się starał utrzymać ich w izolacji z dala od świętych, od wspólnoty, a modlitwy, od posługi uwolnienia. Duchy wycofania się i eskapizmu są w tym bardzo przebiegłe i biegłe i muszą zostać związane i uwolnione najpierw, aby człowiek mógł doświadczyć uwolnienia.
Czasami może też się nam wydawać, że jesteśmy już tak dojrzali w Panu, że nie potrzebujemy służby uwolnienia. To, że ludzie nie chcą, żeby im zawracano głowę, albo się o nich modlono, że chcą, aby ich zostawili w spokoju, może być taktyką przeciwnika służącą odizolowaniu jego ofiar, tak by te nie doznały uwolnienia. Nie powinniśmy więc reagować w ten sposób. Powinniśmy być uniżeni jak małe dzieci i pamiętać, że przechodzimy w chwałę w chwale, z chwały w chwałę i z wiary w wiarę. Niewykluczone, że gdy wzniesiemy się na nowy poziom w Bogu, otrzymamy nowe objawienie i będziemy potrzebować nowego poziomu uwolnienia.